Brunon Giers, Bushikan Szczecin. Brunon, wielkie gratulacje. Wygrałeś i kata, i kumite w turnieju, międzynarodowym turnieju karate Polish Open. Słowa uznania. Powiedz, dwa pierwsze miejsca. Przystępując do rywalizacji, spodziewałeś się, że wygrasz i w kata, i w kumite, czy to jest dla ciebie zaskoczenie?
No oczywiście, że się spodziewałem, że wygram. Nieraz tutaj wygrałem, w sumie nigdy nie wracałem stąd, z tych zawodów bez złotego medalu. Się spodziewałem głównie, bo tu takie nie najlepsze osoby, to nie jest tak jak na Mistrzostwach Świata, że konkurencja bardzo wysoka, mnóstwo osób. Tu zwykle jest w mojej konkurencji strasznie mało. Raczej nie będę świętował, jak już bym świętował, no to po jakichś większych zawodach, bo już jestem na tych zawodach chyba szósty raz i nieraz dostałem duże puchary i fajnie było.
W kategorii dziesięciolatków to wiadomo, że tutaj tylu odważnych nie ma, no ale trzeba było jakiegoś rywala chociażby w tym kumite pokonać. To ile tam tych walk stoczyłeś, pamiętasz?
Ja stoczyłem teraz ostatnio dwie walki.
Rywale byli trudni, czy tak na zupełnym luzie pokazałeś swoje umiejętności, bez problemu odniosłeś zwycięstwo?
Finał był trochę cięższy, bo musiałem się na chwilę skupić, ale ogólnie było łatwo.
Kata to nie walka, tylko pokaz techniki. I tu nieważne, jacy są rywale, ty po prostu musisz zademonstrować swoje wysokie umiejętności. Był tam jakiś błąd w tym pokazie kata, czy wszystko wyszło tobie idealnie? Jesteś z niego perfekcyjnie na sto procent zadowolony.
Ostatnio właśnie zmieniliśmy federację, więc trochę się zmieniły zasady, że trzeba trochę wolniej robić układ. Ja robiłem tak jak w tamtej federacji, czyli szybko. No i tylko z tego jestem niezadowolony, że nie wiedziałem o tym, że trzeba robić wolniej.
No ale udało się, jest pierwsze miejsce i w kata, i w kumite, są te nagrody, puchary. To nie pierwsze w twojej karierze, bo od tych medali to ja nie wiem, czy tam masz jeszcze wolne miejsce w domu, żeby te wszystkie medale i puchary trzymać.
Właśnie u mnie mam, liczyłem ostatnio, mam ze sto medali, a pucharów mam trzydzieści. Właśnie teraz miały iść te nowe puchary do siostry, do pokoju, bo już się nie mieściły na półkach.
Rodzice muszą zrobić miejsce, bo to nie koniec twojej kariery, przed tobą jeszcze kolejne zawody i to mam nadzieję, że w tym roku będziesz mógł powiększyć swoją medalową i pucharową kolekcję.
Chciałbym w następnym roku wystartować na Mistrzostwa Świata, ale nie wiem, czy to będzie możliwe przez ograniczenie przez COVID, wyjazdy i takie inne, przez co było mniej dużo zawodów. Dlatego tak to było start od dawna.
Czy zdarzyły się zawody, w których brałeś udział i nie wygrałeś ich, nie zająłeś pierwszego miejsca?
No oczywiście każdemu się zdarza, że ktoś raz nie wygrał, czy tam dwa. Zdarzyło mi się na pewno na Mistrzostwach Świata, nie wygrałem w kumite raz, w kata akurat miałem złoto, a tak to na zawodach, że wróciłem bez medalu, to się mi nie zdarzyło.